Cześć. Ostatnio w Sejmie mieliśmy burzliwą debatę, w której kluczowymi postaciami, a jakże byli poseł Marek Jakubiak, Krzysztof Bosak i Sławomir Mentzen. Dyskusja toczyła się wokół nowelizacji kodeksu pracy, zakładającej wprowadzenie dodatkowego urlopu macierzyńskiego dla rodziców wcześniaków oraz dzieci wymagających dłuższej hospitalizacji po urodzeniu. Poruszona była również kwestia problemów, jakie trapią N F Z. Na początku obrad posłanka Barbara Dolniak, krytykująca szybkie procedowanie ustawy o wcześniakach, została ostro zaatakowana słownie przez posłów Konfederacji i Wolnych Republikanów. Marszałek Krzysztof Bosak przerwał jej wypowiedź, zarzucając brak konkretów, co doprowadziło do napiętej wymiany zdań. Przyjrzyjmy się szczegółom tej sytuacji.
Projekt, zwłaszcza w komisji kodyfikacyjnej, musi być przygotowany merytorycznie. Ja polecam posłom z Konfederacji przeczytać ten swój projekt. Nie ma w tym pro-, nie ma w tym projekcie ani przepisów, które są niezbędne do tego, żeby projekt wszedł w życie po uchwaleniu. Niech pan do mnie nie krzyczy, bo ja do pana nie krzyczałam. Nie ma w tym, ten projekt jest nieprzygotowany, poza tym napisany jest niezgodnie z zasadami y, sporządzania projektów. Proszę przygotować autopoprawki, proszę przygotować właściwy projekt, szybko będziecie mieli procedowanie.
Musimy z panią przewodniczącą to wyjaśnić, ale zrobimy to jeszcze dzisiaj w ciągu dnia.
Następnie na mównicy pojawił się Marek Jakubiak, który ostro skrytykował wypowiedź posłanki, określając jej słowa jako brednie. Jego emocjonalne wystąpienie niemal ze łzami w oczach zwróciło uwagę na inną sprawę – dymisję generała Gromadzińskiego. Jakubiak obarczył Donalda Tuska odpowiedzialnością za pomówienia wobec generała, które miały doprowadzić do jego odejścia ze służby, wyrażając jednocześnie szacunek dla jego decyzji i potępiając premiera za takie działania.
Absolutna hipokryzja, absolutna. Tutaj nie mamy do czynienia z żadnym pytaniem, tylko ze stwierdzeniem. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o politykę. Gdyby nie polityka, konfederacki, konfederacka ustawa byłaby poprawiana w, na komisji i tyle w tym temacie. Natomiast moje wystąpienie tutaj spowodowała pani poseł Dolniak, pięknie opisując wcześniaka. Proszę państwa, maleństwo leży w rączce. dziewięć dziesięć tygodni w inkubatorze. Czy my mówimy o tych samych dzieciach, które zgodnie z prawem chcecie?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zamykam dyskusję.
Składam wniosek o przerwę a propos tego, co pan powiedział, ponieważ w dniu wczorajszym pan generał Gromadziński złożył dymisję, odchodząc do cywila, zachowując się honorowo po oficersku. W związku z tym, że został pomówiony bez podania żadnych faktów, dowodów, dowódca Eurokorpusu, czteroletni, szanowany oficer w całej Europie, okazało się, że nie może mieć poświadczeń do dokumentów tajnych. Dowiedział się o tym z prasy, a zrobił to nieobecny dzisiaj Donald Tusk.
Proszę państwa, jak będziemy szli w tym kierunku, to za chwilę będziemy dzidami walczyć i będziemy walczyć bez generałów polskich. Panie generale, przyjdzie taki czas już niebawem, kiedy Polska wezwie pana z powrotem. Wtedy, kiedy Polskę wielką będziemy budowali bez szkodników na naszym okręcie.
W dalszej części obrad Sławomir Mentzen w ostrych słowach skrytykował rząd za brak realnych reform składki zdrowotnej. Zmiany określił jako czysto kosmetyczne i zarzucił N F Z marnotrawstwo, biurokrację oraz niewydolność. Według niego Polacy są zmuszeni do korzystania z prywatnej służby zdrowia, ponieważ system publiczny, działający jako monopolista, nie spełnia swoich zadań. Mentzen zaproponował likwidację N F Z i wprowadzenie konkurujących funduszy zdrowotnych na wzór Niemiec i Szwajcarii. Polacy zasługują na prawdziwą reformę, a nie kolejne rządowe obietnice bez pokrycia, zakończył.
Nie tylko Platforma Obywatelska obiecywała powrót do poprzednich zasad dotyczących składki zdrowotnej, mamy też dwanaście gwarancji trzeciej drogi, gdzie jest jedna z obietnic – cofnięcie Polskiego Ładu w zakresie składki zdrowotnej. Zmienimy zasady poboru składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. To jest bezwzględna i niepodlegająca negocjacjom koalicyjnym umowa. Jeśli tego nie będziemy mogli zrealizować, nie podpiszemy się pod innymi projektami. Dodał zaraz za nim Szymon Hołownia. Podpisuję się pod tym. Kwestia składki zdrowotnej to nasze być albo nie być w koalicji. Stawiamy tę tezę bardzo twardo i bardzo jasno. No i niestety z tych wszystkich zapowiedzi, z tych wszystkich obietnic, tego bardzo twardego i jasnego stawiania sprawy znowu niewiele wyszło. Ta ustawa, którą dzisiaj omawiamy, to jest zaledwie kosmetyka, ogranicza się do dwóch rzeczy. Do usunięcia składki zdrowotnej od sprzedaży środków trwałych, co oczywiście jest dobre, jest dobrym kierunkiem, natomiast w żaden sposób w przeciwieństwie tutaj do zapowiedzi nie upraszcza obliczania składki zdrowotnej, wręcz ją komplikuje. A także druga sprawa, czyli obniżenie minimalnej składki zdrowotnej do dziewięciu procent z siedemdziesięciu procent z minimalnego wynagrodzenia, co daje miesięczną oszczędność na poziomie zawrotnych stu złotych. Polski system ochrony zdrowia jest niewydolny przez swoją konstrukcję. Jest oparty o państwowego monopolistę N F Z. Jeżeli coś jest monopolistą, to nie może działać dobrze. Jeżeli jeszcze jest państwowe, to już z całą pewnością musi działać źle. Obecne N F Z ogniskuje w sobie mnóstwo patologii. Mamy tam marnotrawstwo pieniędzy na olbrzymią skalę, arbitralne, oderwane od realiów wycenianie świadczeń medycznych, straszny poziom biurokracji, niejasny, ciągle zmieniający się koszyk świadczeń refundowanych. Pacjenci są zdani na łaskę urzędników z N F Z-u. I nic dziwnego, że obecnie sześćdziesiąt procent pacjentów negatywnie ocenia działalność N F Z-u. Do takiego beznadziejnego systemu to można dolać olbrzymią ilość pieniędzy i to nic nie zmieni, tak jak dolewanie wody do dziurawego wiadra również nic nie zmieni. W ostatnim rankingu Systemów ochrony zdrowia Polska zajmuje na świecie pięćdziesiąte dziewiąte miejsce. Przed nami są takie państwa jak Azerbejdżan, Jordania, Brazylia, Indonezja, Kostaryka, Albania, Tunezja oraz Liban. W związku z czym nikt mi nie wmówi, że to jest kwestia pieniędzy, to jest kwestia organizacji naszego systemu. I skoro nasz system jest taki zły, to nasuwa się oczywiste pytanie, czy może nie należy go zmienić. Parę tygodni temu wysłałem interpelację do Ministerstwa Zdrowia z pytaniem, czy tam w ciągu ostatnich dwudziestu lat były prowadzone jakiekolwiek badania, analizy porównawcze, które sprawi-, sprawdzały, czy być może nasz system można zmienić. Nikt się nawet nad tym nie zastanawia. Mamy dziadowski, beznadziejny system ochrony zdrowia, gdzie ludzie latami czekają do lekarza specjalisty i nikt ani w obecnym, ani w poprzednim rządzie nie myśli nawet, czy należy go zmienić, chociaż odpowiedź jest zupełnie oczywista. Tego dziadowskiego obecnego systemu ochrony zdrowia nie zmieni żadna składka, żaden nowy podatek, żadna podwyżka tych składek. On dalej niestety będzie działać źle. To, co należy roz-, zro-, robić, to rozbić monopol N F Z-u, wprowadzić konkurujące ze sobą systemy, y, Funduszu Ubezpieczeń Zdrowotnych. Coś takiego mają Niemcy, tam jest sto konkurujących ze sobą funduszy ubezpieczeń zdrowotnych. Coś takiego ma Szwajcaria, gdzie jest ich kilkadziesiąt. I obydwa te państwa są w pierwszej dziesiątce w rankingu najlepszych systemów ochrony zdrowia. Szkoda, że Polacy nie mogą mieć tego, co mają Niemcy. Uważam, że Polacy również zasługują na dobry system ochrony zdrowia. Podsumowując, podatki powinny być niskie i proste, a państwowy monopolista, jakim jest N F Z, zlikwidowany.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji na kanale, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnych filmach.